Dzień dobry Państwu. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy dzisiaj na proteście. Jest konferencja Agrounii. Przed nami liderka pani Magdalena Serafin-Darska, pan Tadeusz Szymańczak, pan przewodniczący, pan Michał Kołodziejczak. Agrounia apeluje, właściwie na apele już się czas skończył, żąda zaprzestania wszelkich prac związanych z projektami C P K, z tym z wywłaszczeniami. Do mikrofonu poproszę przewodniczącego Agrounii, pana Michała Kołodziejczaka.
Dzień dobry. Brawo, Proszę. Michał! Dzień dobry, witamy Państwa. Dziś zbieramy się tutaj w Warszawie, bo przeciwstawiamy się temu bandyckiemu podejściu polityków, którzy chcą zawłaszczyć tereny, prywatne tereny ludzi w całej Polsce. Nie zgadzamy się ze sposobem działań rządu tak naprawdę, który chce przejmować działki, domy, budynki, firmy i nie negocjować tych warunków odpowiednio z ludźmi. To jest podejście, które mówi, że te prace, które dzisiaj są przy Centralnym Porcie Komunikacyjnym, przy budowie linii, kolej, linii kolejowych, szybkich kolei, powinny być jak najszybciej wstrzymane. Jest to przecież niedopuszczalne, żeby bez uzgodnień z ludźmi, bez negocjacji, bez ustalenia ceny za działki przejmować ludzką ziemię. Agrounia się z tym nie zgadza. Agrounia mówi, to wszystko powinno mieć normalne ludzkie zasady, ale tak nie jest. Dlatego dziś tysiące ludzi, które przyjechało do Warszawy, zaprotestować i pokazać, to jest nasza własność, nie możecie tego przejmować. Ale też ludzie sprzeciwiają się przeciwko marnotrawieniu publicznych pieniędzy w tak trudnym czasie na inwestycję, która pozostawia bardzo du- dużo wątpliwości. Tutaj nikt nie przeciwstawia się przeciwko rozwojowi, inwestycjom państwowym, pójścia do przodu naszego państwa, państwa polskiego, ale przeciwstawiamy się robieniu tego wszystkiego bez głowy, bez pomysłu. I Agrounia, nasi działacze oraz y, wszelkie ruchy społeczne, które zawiązały się w tym momencie w Polsce, przeciwstawiają się takiemu działaniu naszemu rządowi. Trzeba powiedzieć jasno, że władza, która nie konsultuje swoich decyzji z ludźmi, no to już jest tyrania, to już jest narzucanie tego wszystkiego poprzez siłę. Zmienianie ustaw w tym momencie, zmienianie ustaw, które mają ułatwić przejmowanie ludzkiej ziemi, będzie budowało takie nastroje, które powodują, że ludzie nie chcą już w ogóle ani Centralnego Portu Komunikacyjnego, ani szybkich linii kolejowych. I ja dziś bardzo dziękuję wszystkim, którzy dziś przyjechali do Warszawy, ale też apelujemy do mediów publicznych, przedstawiajcie sprawy tak, jak one wyglądają, bo ludzie Potrafią zgodzić się na najtrudniejsze decyzje, ale one muszą być podjęte razem z nimi, razem z ludźmi, a nie poprzez narzucanie i wymuszanie tego wszystkiego. I dziś ludzie będą bronić swojej ziemi, swoich, swoich inwestycji yy, całą siłą i ja, Agrounia, yy, będziemy do tego bardzo mocno namawiać, żeby nie oddawać swojej ziemi yy, politykom, którzy chcą ją po prostu przejąć i później robić swoje inwestycje i czerpać z tego potężne zyski. Ja tylko przypomnę na koniec, spółka Centralnego Portu Komunikacyjnego nie zrobiła jeszcze nic, a setki milionów złotych wypłacone na finansowanie pracy ludzi, którzy przez kilka lat nic nie zrobili, już poszły, już zostały wyrzucone w błoto. To jest marnotrawienie publicznych pieniędzy. Oni tutaj w Warszawie bawią się. Oni tutaj w Warszawie dobrze sobie żyją, kiedy w Polsce ludzie boją się o to, co będzie z ich gruntami, z inwestycjami, nad którymi pracowali przez pokolenia, czy dziś ktoś im to zabierze, czy nie zabierze, więc to jest po prostu niedopuszczalne. Agrounia sprzeciwia się temu podejściu i będzie zawsze stała na straży zwykłych obywateli, którzy każdego ranka wstają, by ciężko pracować i budować swoje majątki, które dziś nie mogą zostać przejęte przez jakichś udawanych polityków, którzy udają, że chcą zrobić coś dobrego. Dziękuję bardzo.
Pani Magda Serafin-Darska, Jaktorów.
Dzień dobry, witam Państwa. Magdalena Darska-Serafin. Jestem przedstawicielką ruchu społecznego i ludzi, którzy poświęcili sobotnie popołudnie.